Domek już tutaj z zewnątrz odmalowany i będziemy działać z wnętrzem. Mamy podłogę, którą już dawno temu zrobiłam z patyczków. Będziemy teraz wybierać tapety. Mam tutaj bardzo fajne takie papiery różnorakie.
Ale one są, nie mają jednego koloru.
No ale mają wzory ładne. Będziemy zaraz coś wybierać tutaj. Przeróżne są, w różnym stylu.
Ja jeszcze założę buty na te skarpety.
Koniecznie. Zobaczymy też, czy nam to wystarczy. Trzeba będzie to jakoś obliczyć. O, takie mamy jeszcze tutaj. Bardzo ładne.
Widziałam przepiękne. To jest przepiękny papier.
Poczekaj, kochanie. No, są różne ładne, tylko musimy się zastanowić, w jakim stylu to chcemy. A tutaj jeszcze zamówiłam kiedyś na temu podłogi. I tutaj też taka tapeta w ptaszki. Potrzymaj mi tutaj z jednej strony.
Z drugą stronę.
No. Takie różowe ptaszki. No zobaczymy, coś tutaj zaraz wybierzemy. Tutaj już sobie wymierzyłam, że to będzie tak, bo tutaj windy ma nie być. Tylko tak jeszcze te schody trzeba wyjąć.
Ale ładna ta podłoga.
No, a tutaj możemy zrobić ewentualnie w ten sposób schodki. Te schody też można tutaj dołączyć, tylko trzeba by było zrobić tutaj takie dziurki w tym. Też wszystko da radę. I to przykleimy chyba łazienkę.
No.
I zaraz dobierzemy do tego jakąś piękną tapetę. Tak jak mówiłam wcześniej, mam bardzo dużo brzoskwiń. Zjadamy je, ale mimo wszystko i tak jest tego bardzo dużo, więc wynalazłam jakiś przepis na owoce pod kruszonką. Będę piekła właśnie brzoskwinie pod tą kruszonką. Trzeba to wykorzystać, no bo szkoda. Do tego idzie też syrop klonowy, na szczęście jeszcze mam trochę. I, no i płatki owsiane, masło i zaraz będę tutaj działać, będę piekła.
Tutaj mam cukier i masło, do tego dodaję płatki owsiane i do tego dodaję również płatki owsiane, tylko w wersji zmielonej. I będę to mieszać. Jeszcze dodam do tego syrop klonowy. I będziemy mieszać, tylko gdzie ja mam łyżeczkę? Masło się jeszcze całkiem nie rozpuściło, nie wiem dlaczego. No i teraz posypujemy to wszystko tymże oto kruszonką. Jeszcze zapomniałam, żeby posypać je płatkami migdałowymi, więc troszeczkę tutaj dosypuję.
Mila, Mila, chodź, Mila.
Co ty chcesz od tej mini? Będzie chrupało. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przyznać, że wyszło to naprawdę smaczne. Już wczoraj mm, połowa praktycznie poszła. Dzisiaj podgrzałam sobie i również na śniadanie będę jadła te owoce pod kruszonką. Także polecam. Jak ktoś ma dużo owoców, mogłoby to być dobre też ze śliwek. Ciekawa jestem, czy z jabłkami też wy, by wyszło i z gruszką. No będę próbować różne warianty i, no i będę zajadać. Także robię jeszcze kawę drugą i biorę się za jedzenie. Kto tak chrapie? Czy mruczysz jak kotek? Mila, musimy iść do fryzjera, bo wyglądasz jak czupur już i trochę śmierdzisz. Muszę ją umówić w końcu do groomera, bo zaczyna się z niej znowu sypać i no, tak jak zresztą widzicie, o, sierść wychodzi. Pewnie wymienia ją na tą jesienno-zimową już. A jeśli chodzi o kąpanie, to kiedyś próbowałam ją kąpać samodzielnie, ale ona strasznie jest taka uciekająca. A tutaj nie ma wanny, tylko jest prysznic, więc tak ciężko ją tam włożyć, żeby nie uciekła. I później wszystko jest w tej sierści, więc już wolę ją oddać do groomera, niech ją tam wypierze profesjonalnie, a odbieram po prostu czyściutkiego, pachnącego psa, bez tych kłaków, nie, Mila? Nie wiem, co tam się dzieje, więc nie przeżywam.
O, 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 co to tam się dzieje? Jakieś punkty tutaj masz takie wrażliwe. Ale ty jesteś ładnym pieskiem, takim ładnym. Matka wariatka. Matka wariatka, prawda? Dzisiaj pierwszy raz założyłam sweter wełniany, także taka jesienna stylowa. On jest z marki Mormua i ja go mam już od tamtego sezonu. Jest bardzo przyjemny, to jest wełna merino, cieplutki, ale cienki. Mam też taką bardzo ładną czekoladową torebkę. To również jest zamsz. Torebka jest skórzana. Bardzo mi się podoba jej krój, model i kolor. Super pasuje właśnie do takich jesiennych zestawów. Pasek to jest też, już Wam pokazuję niżej, to mój nabytek również z Reserved. On jest skórzany. To jest taki skórzany zamsz ze złotą klamerką. Też niedawno go kupiłam. A spodnie to jest mój, moja starość, bo ja mam już je chyba z osiem albo z dziesięć lat, ale one są w ogóle niezniszczone. Bardzo lubię ten kolor jeansu, taki ciemny, granatowy. I to jest mam jeans chyba z Zary, o ile się nie mylę. I ostatnia rzecz, czyli buty. Mój najnowszy nabytek z Reserved, również niestety nie jest to reklama, szkoda, także jeżeli ktoś z Reserved mnie ogląda, to bardzo chętnie podejmę współpracę. A tak poważnie, no fajne mają tam rzeczy, lubię tam kupować i uważam, że te buty naprawdę pięknie wyglądają. To są skórzane buty, kozaki, kowbojki, bardzo wygodne. Wydaje mi się, że fajnie pasują do takich zestawów jesiennych, brązowych. Także tak szybko chciałam Wam pokazać mój strój dnia dzisiejszy, jesienny, i uciekam. Trzymajcie się, do zobaczenia później. Pa! Słuchajcie, weszłam na chwilę do T K Maxa i znalazłam przepiękne piżamy dla dziecka mego. I stwierdziłam, że zakupię jej, jej taką.
A jakiego dziecka innego?
No innego nie mam, tylko mam takie jedno fajne.
Takie jedno fajne.
No i kupiłam Ci piżamkę, ma super bawełnę. Ta bawełna naprawdę jest taka mięciutka, porządna, no dobry gatunek bawełny i zapłaciłam za tą y, piżamkę ile? sześćdziesiąt pięć złotych. Były różne, bardzo ładne. Jakaś nowa dostawa była i naprawdę super. I skusiłam się jeszcze na taki komplet. Bardzo mnie to zauroczyło. Ten komplecik już Wam pokazuję.
Sweterek z takim fajnym kołnierzem. Tylko nie wiem, czy będzie to rozmiar dobry, bo wzięłam jej dziewięć... Co ja wzięłam? Mój Boże, czy ja jej wzięłam dziewięćdziesiąt osiem? Nie, mam nadzieję, że nie. Że sto cztery wzięłam. Nie wiem. Przymierzę i najwyżej oddam, jak będzie za małe. I taka fajna spódnica. Też to jest taka fajna dzianina, bardzo miła, przyjemna. Jest ta spódnica na gumkę. Do tego jakieś beżowe rajstopy i super strój taki, powiedziałabym nawet trochę elegantszy. Zakupiłam również w Sinsayu fajne rzeczy mi tak wpadły w oko, oczywiście dla córki. Taki komplet Cozy Quality, bardzo przyjemny w dotyku. Spodnie dzwony z takiej miłej dzianiny i do tego taka bluzeczka. Bluzka również z długim rękawem, bo ostatnio nam tego brakuje. Z miśkiem pod spodem, taka cieplejsza, w serduszka i spodnie sztruksy szerokie i nie wiem, czy one będą dobre. Zmierzy moja młoda i ocenię wtedy, czy w ogóle to się nadaje. Takie też grubsze, bardzo miłe, czyli nawet już tak pod kątem zimy można będzie zakładać te spodnie właśnie już jak będzie zi- zimowa bardziej aura. Chociaż ostatnio jest i tak bardzo zimno, więc no cóż. I zakupiłam jeszcze takie fajne lampki dyniowe i z myślą właśnie o domku dla lalek. Ale kupiłam też sobie kurtkę. Słuchajcie, dzisiaj naprawdę w tym T K Maxxie to było obrodzenie y, ciuchów. Kupiłam sobie taką oto barankową, ale ocieplaną tutaj. Ona ma pod spodem jeszcze wewnątrz tutaj, oprócz podszewki ma wkładkę taką puchatą. Y, taką kurtkę za, uwaga, w ogóle to jest L-ka, bo mierzyłam, chyba z pół godziny mierzyłam te kurtki i w końcu się zdecydowałam na L-kę. Nie wiem, gdzie to jest. Boże kochany, nie mogę się ogarnąć. I to jest y, kurtka za sto siedemdziesiąt złotych. Więc taki, takie oto zakupy, taka przejścióweczka, ale w porównaniu do tego, co Wam pokazywałam ostatnio w, we vlogu wcześniejszym, czyli te kurtki z H and M-u, to uważam, że ta jest dużo lepsza, jest tańsza i grubsza. Więc myślę, że taka przejściówka na teraz będzie idealna, bo już niestety dzisiaj było dwanaście stopni chyba? No, dzisiaj dwanaście stopni, więc bieda. Bieda, jeśli chodzi o temperaturę, pogodę. Ale zobaczcie, jakie to piękne jest. Chodź, kochanie, zobaczysz tą piżamę, co ci kupiłam. Powiesz, czy ładna. I w ogóle ci kupiłam parę rzeczy. Dzisiaj na obiad będę testować mięso mielone wegańskie z tej firmy Verdino. Jakaś chyba to jest nowość. Kupiłam to w Auchan. Zobaczymy, czy będzie dobre. Gotujemy sos pomidorowy z makaronem, więc sosik tutaj już się gotuje.
I zaraz tutaj będę też wrzucać makaron. Nie ukrywam, że wygląda dosyć mięsnie. Moje dziecko myślało, że to jest oszustwo i że, <laughs> że to jest mięso prawdziwe. Próbujemy.
Dobrze.
Powinno być całkiem okej. Mm, smakowite. Jesteśmy bardzo głodne, co?
Hmm. Musisz to być na filmiku.
I taki mały update'cik z tego, co tutaj udało mi się zrobić. To przykleiłam już tapety do sypialni tutaj na górze. Tu jeszcze stwierdziłam, że zrobię sobie takie poddasze, pokój dziecięcy, więc tutaj jeszcze będzie sufit i podłoga do tego poddasza. Tutaj natomiast myślę nad zmianą tapety na coś takiego, ponieważ tego papieru miałam dużo mniej i tutaj stwierdziłam, że zrobię sobie taką angielską lam- lamperię, tak to się nazywa. Aczkolwiek nie podoba mi się ten kolor i nie mam za bardzo farby do tego. Miałoby być to coś, coś w ten deseń. Pomyślałam, że może po prostu pójdę trochę na łatwiznę, mimo tego, że już się narobiłam przy tym. I przykleję sobie inną tapetę, której mam więcej. I przykleję ją po prostu na całych ścianach. No i tak się zastanawiam, czy to będzie do siebie pasować, bo szczerze mówiąc reszta tych tapet, które mam, bo mam ich sporo, niestety są bardzo takie pstrokate. A chciałabym coś bardziej takiego stonowanego. I jedyne, co mam w takim kolorze bardziej stonowanym, to właśnie te liście szaro, takie lekko różowe. No i tak się zastanawiam. Natomiast łazienka już się ładnie prezentuje. Podłoga taka betonowa, coś takiego z, z kamienia jakby, jest e, przyklejona. Tapety też tutaj są przyklejone, jeszcze tu będę robić okno. No i przejdźmy do kuchni. Tu już sobie trochę powstawiałam mebli. Tapeta wygląda bardzo ładnie. Tutaj właśnie zrobiłam sobie też tą angielską lamperię. W każdym razie wygląda to już trochę lepiej niż było. Nie ukrywam, że chciałabym już to skończyć, ten etap tapetowania, wykańczania, żeby móc po prostu ustawić ten domek w pokoju i meblować. Dzień dobry w ciemnicy. Zaczynamy sezon wiecznej ciemnicy od rana do wieczora. Aktualnie patrzę sobie właśnie przez okno. Fantastyczna pogoda jest, gdyż widzę jakąś tutaj mrzawkę, która siąpi. Drzewa się bujają, czyli wicher wieje. No niestety chciałam Wam tylko powiedzieć, że zmontowałam tego, tego vloga, którego aktualnie oglądacie. No i tak jak możecie pewnie zauważyć, to są klipy nagrywane chyba jeszcze we wrześniu. Wiecie, brzoskwinie, jeszcze taki troszeczkę wczesno-jesienny klimat. Dlaczego ostatnio nie było filmu?
No niestety przytłoczyła mnie nowa praca, bo zmieniłam pracę, trochę mnie to wszystko tak, wiecie, przygniotło i przytłoczyło, ale nie chcę tutaj się, wiecie, wdawać w szczegóły. Niestety dorosłe życie wygląda tak, że większość czasu jesteśmy w pracy, a po pracy mamy obowiązki domowe, dzieci, rodzina, porządki, jakieś tam ogarnianie, gotowanie. No, no każdy z nas wie, jak to wygląda. Jeżeli pracujecie na etacie i normalnie chodzicie do pracy, to tak właśnie to wygląda. Fajnie by było, gdybym nie musiała pracować i mogłabym tylko poświęcić się vlogowaniu. Byłoby naprawdę super. Aczkolwiek no realia są takie, że do pracy chodzić trzeba, żyć trzeba, ale też wiecie co, mam takie przemyślenia. Ostatnio o tym myślałam, że większość naszego życia to spędzamy niestety w pracy. I nawet jeżeli tą pracę się lubi i ta praca jest fajna, to nie ma czasu na takie rzeczy, które lubimy robić poza tą pracą, bo ja nie ukrywam, że moja praca to nie jest jakieś, wiecie, super lekkie i przyjemne zajęcie. Są rzeczy, które bardziej mnie relaksują i które wolę robić, ale niestety właśnie nie ma na to czasu. No więc, tak sobie ostatnio myślałam, że no większość życia siedzimy w tej pracy, później obowiązki domowe, no i trochę to takie jest smutne. Dlatego też jestem za wprowadzeniem tego czterodniowego tygodnia pracy. Fajnie by było mieć te trzy dni weekendu, bo dwa, dwa dni to tak, pierwszy dzień to jest takie, wiecie, ogarnianie życia, później trochę się odpoczywa, no i znowu trzeba iść do tej pracy. Więc tak żyjemy w tym ciągłym kołowrotku. Wiem, że rzadko wrzucam, wiem, że nie mam tutaj takiego grona jak, nie wiem, dziesięć lat temu, gdzie komentarzy było dużo i, i tych wyświetleń było dużo, ale mimo wszystko po prostu lubię to robić i będę sobie nagrywać od czasu do czasu, tak nawet dla siebie, pod siebie. A jeżeli ktoś będzie mnie oglądał i znajdzie coś dla siebie, to będzie mi bardzo miło. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli będziecie coś tam komentować. Zawsze to jest takie fajne, że jednak ktoś tam po drugiej stronie jest. To jest miłe. No i co? Idę z psem, tym oto tutaj, który leży, i idę oczywiście do pracy. Dzisiaj jest na szczęście piąteczek. Jakoś przetrwamy ten dzień i mamy weekend. Trzymajcie się ciepło, ubierajcie się ciepło, żeby się nie pochorować, bo mnie już na przykład gardło boli, ale liczę na to, że jakoś się uchronię przed chorobą. No i tak, no do zobaczenia w następnych filmach. Mam nadzieję, że niebawem, że nie za miesiąc, tylko za tydzień. <laughs> No ale nic, dobra. Koniec tego gadania i miłego dnia, miłego tygodnia. Trzymajcie się i dajcie znać, co myślicie też o tych moich przemyśleniach. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach, jak, jak macie ochotę. Dobra, buźka, pa!